Jak pachną kandydaci na prezydenta? Część druga. I w sumie już ostatnia. Na początek odrzućmy plankton polityczny, no bo Hołownia i na przykład Maciaka nie będę wymyślał na siłę, nie mam pomysłów, no Hołownia, mokra ciułała, a Maciak nie znam żadnych rosyjskich perfum.
Senyszyn.
O, tutaj bym wybrał mm, Tom Ford y, Cherry Smoke, bo one są takie słodziutkie, eleganckie, ale gorsze od tych takich normalnych Tom Ford Sherry, chyba Sherry Legend. E, tutaj jest ta dodatkowa nuta właśnie tego dymu, a to pasuje do tej kobiety, której no poglądy mają zapach spalenizny prosto z piekła.
Jakubiak.
No tutaj elegancki Sarmata, więc myślę, że tutaj trzeba wziąć jakieś dobre e, perfumy, trochę e, bardziej niszowe i męskie. Notturno Meo Fusciuni. One myślę, że pasowałyby idealnie, bo właśnie mamy ten zapach rumu. No a do Jakubiaka, no to myślę, że wieczorami jeszcze delikatny taki posmak, <laughs> delikatny zapach piwa też może być wyczuwalny.
Stanowski.
Stanowski, no to jest elegancki mężczyzna, który podąża za trendami, dobrze się w nich odnajduje, no dziennikarz yy, i, i działacz tak w social mediach, więc tutaj dałbym Dior Sauvage Elixir. Macie swoje typy perfum albo chcecie ocenić tych, których nie omówiłem? Piszcie w komentarzach.